Hello there. Z tej strony LEGO Hero Polska. Dzisiaj recenzja w warunkach hotelowych, ponieważ jeśli pamiętacie, ja jestem na moich pięknych wakacjach po naszym pięknym polskim kraju. Odwiedziłem Warszawę, Kraków, Wrocław, był post na społeczności, jeśli ktoś nie widział, oraz filmik również o Warszawie. No a tym razem jestem w Gdańsku. No i do Gdańska zamówiłem do paczkomatu taki oto piękny zestawik na falę sierpniową. Da się już je znaleźć na Allegro ze wcze-, z wcześniejszą wysyłką, więc ja oczywiście skorzystałem, żeby mieć tą satysfakcję i złożyć to kilka dni przed premierą. A mamy tutaj dokładnie LEGO Star Wars siedem pięć trzy trzy trzy, statek Obi-Wana Kenobiego. Zapraszam Was do oglądania. Można to raczej nazwać bardziej takim przeglądem niż recenzją, bo raczej, no wiadomo, nie będziemy tu nic szczegółowo omawiać, po prostu tak na szybko to przejrzymy. Więc bez przedłużania mamy oczywiście pudełko, ta grafika, z niewiadomych przyczyn tutaj jest Vader, chociaż zestaw z Ataku Klonów, statek oraz sam Obi-Wan właśnie w nim siedzący oraz tutaj jeszcze dwie pozostałe minifigurki. Z tyłu pudełka mamy nasz statek pokazany również od tyłu, wylądował on już na platformie, więc mamy tutaj też minifigurkę Taunui, Kaminoanki oraz pokazane jeszcze dwie funkcje bawialne, że tors Arfora możemy włożyć do środka oraz że możemy wystrzelić taki oto groszek. W środku mamy trzy woreczki z klockami, poza tym instrukcja z taką bardzo dziwną okładką, chyba po prostu jakiś nowy design albo coś w tym stylu oraz spory arkusz z naklejkami. No cóż, instrukcje są dziwne, dziwne okładki, ale zostaje tak czy siak najważniejsza rzecz. No nie tył naklejek, ale nasz robocik. Tak się prezentuje złożony zestaw. Myślę, że jego omawianie zaczniemy od konstrukcji, czyli naszego myśliwca Jedi. Zestaw bardziej szczegółowo omówimy, kiedy wrócę do domu. Na razie tak na szybko powiem Wam, z czym to się je, jak to się prezentuje, co tutaj mamy i tak dalej. Po pierwsze, mamy tutaj dużo, za dużo naklejek, chociaż nie powiem, że ładnie się prezentują i bardzo dobrze pasują. Po drugie, mamy rep-, e, fajną kolorystykę, są to republikańskie kolory, ponieważ bordowy i biały. W dodatku mamy jeszcze ten limonkowy. Fajna szybka, nawet jest ona o dziwo nieporysowana, chociaż wiadomo, klasycznie nie była. Dodana w oddzielny woreczek. Oczywiście naszą minifigurkę możemy włożyć. Tutaj mamy na takie oto otwierane miejsce. Jest na tym naklejka. I tu mamy tors Arfora, ponieważ tutaj, jak widzicie, znajduje się jego główka, więc tors też musi gdzieś być włożony.
To łatwo się otwiera. Tutaj mamy oczywiście takie oto piękne stud shootery. Więc myślę, że to tyle co do statku. Hello there. Tak, wiem, że już dzisiaj to mówiłem, ale mamy minifigurkę Obi-Wana Kenobiego, więc chyba inaczej jego omawiania nie można zacząć. No znowu omawianie to trochę za dużo powiedziane, ale tak. Minifigurka jest według mnie jedną z lepszych, może na drugim albo nawet na pierwszym miejscu, ponieważ podoba mi się ten nadrukowany płaszcz. Jest to według mnie lepszą alternatywą niż peleryna, no bo postacie w filmach nie nosiły peleryn, w sensie Jedi. Tylko oni właśnie mieli płaszcze, które też były na rękach, na plecach, z boku torsu i tak dalej. Więc to według mnie bardzo dobrze się prezentuje. No szkoda, że ten odcień szaty jest ewentualnie trochę jaśniejszy od zwykłych tych szat. No ale i tak dobrze się to prezentuje. Minifigurka dostaje dwie twarze. Jedna jest normalna, a druga w słuchawkach. Dodatkowo mamy jeszcze dla niego kaptur. Następna minifigurka jest również ciekawa, ponieważ jest to Taun We, albo powiedzmy to bardziej zrozumiale, po prostu Kaminoanka, asystentka premiera Lamy Su z Kamino. To ona właśnie powitała Obi-Wana na lądowisku w Ataku Klonów, więc dlatego dostajemy ją w tym zestawie. No oczywiście największą uwagę zwraca tutaj ta głowa oraz szyja. Jest to specjalny element wykonany w tym wypadku pod tą minifigurkę. No i prezentuje to się dobrze, ale jednak ta szyja powinna być równej długości, a nie taka tutaj szeroka, a tutaj jeszcze cięższa się robi, więc to mi trochę nie pasuje. A po drugie, minifigurka w przeciekach było mówione, że będzie zrobiona na ciele od tych laleczek z LEGO Friends. No i to by teoretycznie bardziej pasowało, no bo te postacie właśnie były takie chude. No a tutaj jednak no trochę to nie pasuje, ale nie powiem, że też fajnie to jest zrobione, fajny ten element sukni. No i na sam koniec, najmniej ciekawa, co nie zmienia też faktu, że fajna minifigurka, no jeśli można tak to nazwać, ale tak czy siak droid astromechaniczny, taki zamiennik R dwa D dwa tylko dla Obi-Wana, no i on w przeciwieństwie do R dwa marnie skończył w Zemście Sithów. Tak się on prezentuje, no zwykły astromech, tylko z takimi bordowymi malowaniami. Fajnie się to prezentuje, jak zwykle u astromechu brakuje mi tej trzeciej nóżki oraz nadruków na bokach nóg. Tutaj też na plecach fajnie by było, przynajmniej mamy nadruki wokół głowy.
Podsumowując, myślę, że zestaw jest bardzo dobrze wykonany pod względem samej konstrukcji oraz minifigurek. Minifigurki bardzo ładnie się prezentują, żadna z nich się nie powtarza i są świetnie wykonane. Obi-Wan mi się podoba, Kaminoanka mam kilka zastrzeżeń, ale nie zmienia faktu, że też ładnie się prezentuje. No i nasz robocik też jest całkiem spoko. Statek, tak jak powiedziałem, ładnie zrobiony, szkoda, że mamy takich kilka prześwitujących miejsc, albo w których po prostu naklejki się nie łączą, po prostu lepiej by to działało jako nadruk, ale i tak myślę, że zestaw jest bardzo udany. Co prawda jego cena katalogowa według mnie jest trochę zawyżona, no ale jednak jeśli będzie on jeszcze taniej, bo ja obecnie kupiłem go coś w okolicach sto dwadzieścia złotych, więc myślę, że to już jest całkiem uczciwa cena. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wy planujecie zakupić ten zestaw, a ja się już z wami żegnam. Do następnego odcinka, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i na razie.